Senior, y, witam Was y, w kolejnym filmie na moim kanale. Y, dzisiaj y, y, chciałbym Wam opowiedzieć o nowej funkcji, którą dodał ha- y, strona, strona dodała Hailuo A I mm, funkcję. Ciekawą funkcję, y, tym razem doda, y, doda, dodaje, y, z- y, no, gdzie konkretnie był czat, bo oni ma, mają czat, jak również ChatGPT. Tylko że oni y, dodali nową funkcję, która nazywa się Agent Beta. Y, czyli po prostu można stworzyć zdjęcie, no, na podstawie oryginału. Wiecie, m, ja wam to pokażę później na komputerze, y, co sądzę o tym. No, ciekawa funkcja. Y, mi, oczywiście mi się to podoba, tylko że po prostu wiecie, to jest w wersji beta, czyli po prostu on jest, y, obecnie to jest testowane, ale jest dostępne. I uwaga, co mm, od razu mówię, yy, to jest, każdy może to zrobić, przecież każdy. No, wypróbuję dzisiaj na innych kontach, ale na moim głównym koncie, gdzie obecnie korzystam z tej bety, e, jest tak, że mm, żadne punkty nie, nie odbierają tego, więc dla mnie to jest ok. Owszem, może to zmienić, wolałbym nie, dlatego że moim zdaniem lepiej jest bez punktów. Każdy swój może sobie chyba się, ja sprawdzę to oczywiście na kompie później. No, ale my, yy, uważam, że ta funkcja jest spoko. No, zobaczymy. Więc tak, przechodząc do komputera, yy, mamy tutaj yy, ciekawą funkcję, tak? Pierwszą rzeczą logujemy się na yy, stronę. Najlepiej przez Google, no najlepsza, yy, <laughs> najprostsza opcja, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, wybieramy yy, zdjęcie jakiekolwiek, z folderu czy cokolwiek. Wrzucamy i piszemy, co chcielibyśmy zmienić lub co chcemy dodać. Ja uznaję, że to będą, żeby po prostu A I dodała ciemne okulary przeciwsłoneczne. No i czekamy chwilę. To jest akurat na koncie, gdzie mam płatną wersję. Czekamy jakieś dwie minuty lub trzy.
Po czym automatycznie nam yy, wygeneruje. W, na koncie darmowym, czyli na koncie po prostu, gdzie nie ma y, funkcji, że jest funkcja dostępna za darmo Agent Beta w wersji próbnej. Więc tak, mm, robimy to samo, tylko że z innym, y, z innym zdjęciem oraz z innym po prostu, co chcielibyśmy mieć. Tym razem uśmiech. Robimy to samo, no i czekamy parę minut. No i voilà, gotowe. Tym razem pobrałem w, w, w znakiem wodnym zdjęcie z uśmiechem. Natomiast na moim głównym koncie pobrałem bez znaku wodnego. Dlaczego? Dlatego, że na głównym koncie mam płatną wersję, tak jak wspomniałem, a na y, koncie, gdzie nie mam płatnej wersji, po prostu nie mam subskrypcji, tak? Za którą płacę co miesiąc. No, więc tak to ogólnie wygląda. Jeszcze dodam tak na wstępie, że można sobie do, do, dozwolenie poruszać sobie z tymi zdjęciami, można sobie przesuwać, yy, cokolwiek, można pozmieniać i tak dalej.